Bitch, I wanna party like Chris Farley.
Siemka wszystkim. Jak powiem, że pamiętam tą powtórkę, to chyba raczej skłamię, bo było ich trochę ostatnio. Byłem zbyt leniwy, żeby po prostu... No, okej. Chyba powoli ją czaję, ale pewnie pojadę w lewo zaraz. No to jednak jej nie czaję. No to lecimy, co my tu mamy? MX 1390, T34-100, no i Eagle. Można się tego spodziewać po tej stronie mapki. Kurde, miałem trochę przestój na kanale, bo nie nagrywałem. Były inne ważniejsze sprawy. Ale chyba nadrobimy niedługo. No to pędzimy. O, chyba chciało nas wyciągnąć. To się udało. Wiatraczek, o, już czaję. Okej. Suczka na górze. Uuu, niebezpieczna zabawa z zapałkami. Nadgryziony amoraczek, bardzo fajnie. Już czaję. I to jest niebezpieczne. Okej, weszło fajnie. Moje szczęście polega na tym, że mnie nie wybrał. Albo brał. Dobranoc. O, dzień dobry. Może hajeczka na wynos. O, król lew, król lew. Będzie polowanie na lwy. Cyk. Wszystko, co wejdzie ponad 400, po prostu robi mnie szczęśliwym, jak gram tym czołgiem.
击穿目标。
430, fajnie, fajnie. I dobranoc. Nawet król lew musi czasami pogrążyć się we śnie. Czy tam iść do spać. Dobra, nieważne. O, ktoś tu szuka drobnych. Dobranoc. Zakupu nie będzie. Jest i 3. Może wejdzie Moraczek, może wejdzie, może i nie. Jeszcze raz. Nie weszło. O, za to dostał z bani, no nie. Śmiertelny cios z bani. Z pół obrotu. Okej, został jeszcze ostatni. Ciekawe, gdzie się schował. Ciekawe, gdzie się schował. <laughs> Może zdąży skapować? Może i nie. <laughs> Raczej nie jest Januszem matematyki, że obliczyć co. Okej, witamy. Kto by się ciebie tutaj spodziewał? Okej. 412, fajnie, fajnie, fajnie wchodzi. Jak po maśle. 425, ładnie. Dobra, no zdążyliśmy już. Okej, zdążyliśmy. No nic, zaraz zobaczymy, co zrobiliśmy. 1200 odbite, okej. Ale w sumie to nie jest żadna nowość dla tego czołgu. 5679, okej, okej, okej. Wszystko weszło, 16 strzałów, wszystkie z przebiciem. No, suczkę troszeczkę nadgryźliśmy. Okej, suczka niebezpieczna zabawa z zapałkami. Tu pan Detrak z nadgryzionym amoraczkiem, AMX Pan o drobnych, Król Lew oczywiście, nieudany amoraczek, ale za to kill z dyni, nie mój. No i pan od przejmowania baz. Dzięki, mam nadzieję, że się podobało. Do następnego.